Siema, dzisiaj Ci pokażę, jak sobie kupić Shoxy za 130 zł. Kupiłem je już 7 miesięcy temu około, trzymają się dalej zajebiście. Zupełnie o nie nie dbam, no, są dalej praktycznie jak nówki, zwyczajnie, oprócz tego, że są brudne. Dobra, jak to zamówić, lecimy, patrz. Ja sobie jeszcze Ci na szybko pokażę, że naprawdę sobie sporo rzeczy zamawiam z tej stronki. Zamówiłem ostatnio Air Max 95. Wy też takie zdjęcia dostaniecie przy zakupie, będziecie sobie mogli wszystko potwierdzić, więc nie kupujecie kota w worku, w razie czego bez pytań żadnych dostaniecie zwrot pieniędzy. No ale co, patrz, wchodzisz sobie w Linktree moje, pod Instagramem, pod YouTube'em, musisz się tutaj zarejestrować. Polecam po prostu rejestrację stąd, no bo dostaniesz kuponiki i inne rzeczy, przez co wyjdzie taniej. Nie musisz, ale polecam. Tu masz poradnik, jeśli nie wiesz, jak zamawiać lub jeśli nigdy nie zamawiałeś. Zjeżdżasz w dół, szukasz sobie Shoxów. Jeśli jeszcze czegoś nie ma, to możesz do mnie napisać, ja to dodam, znajdę coś i dodam. Zobacz, 44, tutaj sobie wybierasz na przykład, wybierasz sobie po prostu kolorystykę Shoxów. Zjeżdżamy w dół, płacicie sobie, tu jeszcze musicie zaznaczyć, no ale co, płacicie sobie, no to mówię, po 3 dniach około dostaniecie takie zdjęcia, jak ja tutaj do 95 dostałem, do Suprema X Tiffany sobie kupiłem też, kupowałem sporo rzeczy, dlatego mówię, że w razie problemu, jakby coś się nie zgadzało lub po prostu bez powodu, nie musicie podawać powodu, możecie sobie zwrócić pieniążki. Naprawdę mogę stronę polecić. Wszystko jest dobre jakościowo, widzicie tutaj, naprawdę już sporo je mam i są dalej jak nówki. Trzymają się naprawdę dobrze. Dzięki i cześć.